Witam serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałem poruszyć sprawę służby zdrowia. O, oczywiście największym problemem to jest brak specjalistów. Nie jest to brak, nie jest to problem y, tylko nasz i na naszym terenie, jest to, można powiedzieć, nawet ogólnokrajowy. Brak specjalistów powoduje, iż usługi te są drogie, w związku z czym gminy muszą dokładać do służby zdrowia znaczne środki. Panie doktorze, chciałem zapytać, albo może inaczej, żeby, żeby mi pan doktor doradził rozwiązanie problemu zatrudnienia specjalistów. No oczywiście to pewnie problem nie jest tylko u nas, ale w jaki sposób to rozwiązać?
Hmm.
Potwierdzić moje przypuszczenia, założenia, co jest?
Znaczy problem, <laughs> problem jest y, trudno rozwiązywalny albo nawet nierozwiązywalny z powodu no, braku specjalistów, braku kadry, co jest wynikiem no, tak naprawdę ostatnich trzydziestu lat błędów w rządzeniu, zarządzaniu systemem ochrony zdrowia w Polsce. I tutaj no, nie ma, nie ma dobrych rozwiązań. No, jeżeli idzie o specjalistów, no to od czasu, kiedy Fenicjanie wymyślili pieniądze, trzeba zaoferować lepsze stawki.
To jest, to jest, na, to jest jedyny...
Szczególnie w sytuacji no, niedoboru kadry, więc wydaje się, że tu jest kwestia. Natomiast sam problem braku kadry lekarskiej, braku specjalistów w mojej ocenie nie jest problemem pierwszorzędnym. Leczenie jest generalnie na zupełnie przyzwoitym poziomie. Mamy bardzo dobre możliwości diagnostyczne, lecznicze, natomiast często efekty diagnostyki, efekty leczenia tracimy poprzez brak możliwości zapewnienia takiej podstawowej opieki, polegającej często na podaniu szklanki wody i miski strawy.
Mhm. Czy, le, czy leków, tak.
Na pewno, czy leków, no wiadomo.
Mhm.
Natomiast no, na pewno Państwo, jak się rozejrzycie dookoła, widzicie wiele starszych, samotnych osób, które no, borykają się z takimi no, podstawowymi problemami dnia codziennego, które podupadają na zdrowiu, które chorują, dlatego że no, nie ma kto zapewnić im takiej no, podstawowej opieki.
Się zaopiek- zaopiekować, tak.
No. Natomiast wracając jeszcze do tych osób starszych, przysłowia mądrością narodów. No przecież powszechnie jest znanym, że z wiekiem i na starość się dziecinnieje.
Tak. Skąd się to, skąd, skąd się to wzięło, tak.
W związku z czym, skąd się to wzięło? W związku z czym no, wiele tych osób starszych z zaburzeniami pamięci, z zaburzeniami orientacji, z zaburzeniami kojarzenia, oni zachowują się jak dzieci.
Tak.
I wymagają analogicznej opieki. I tu to, co można by było podpowiedzieć, zrobić, uważam, że przede wszystkim opieka dzienna, gdzie to nie są jakieś ogromne koszty, a jest to ogromny bonus pomocowy dla rodzin posiadających tych swoich starszych członków, których no, no trzeba zostawić, bo trzeba iść do pracy, bo z czegoś trzeba żyć.
Tak, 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 właśnie.
Druga rzecz, która, no ale to już jest jakby wyższy poziom, to jest kwestia no, stacjonarnych ośrodków opieki, gdzie zabezpieczenie w miejsca opiekuńcze, w domy opieki społecznej, domy, zakłady opiekuńczo-lecznicze, zakłady pielęgnacyjno-opiekuńcze w Polsce jest na poziomie mniej więcej dwudziestu pięciu do trzydziestu procent potrzeb. Mało kto sobie z tego zdaje sprawę.
Miło mi było.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia!
Dziękuję bardzo. Podsumowując rozmowę z panem doktorem, potwierdziły się przypuszczenia, że aby polepszyć sytuację zatrudnienia lekarzy specjalistów, musimy dofinansować naszą służbę zdrowia. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest właściwa opieka nad osobami starszymi, nad naszymi seniorami. Dlatego też właśnie proponujemy utworzenie domu pobytu dziennego dla seniorów. Właściwa opieka, na, właściwa opieka nad seniorami to właściwa działalność służby zdrowia. Pomoc dla Barki, pomoc przy utworzeniu nowej siedziby. Pół roku temu przekazaliśmy działkę, ale to nie na tym koniec. Trzeba również pomagać finansowo, tak z naszego budżetu, jak i w pozyskiwaniu środków zewnętrznych. Dlatego też właśnie w naszym programie jest bardzo ważną kwestią jest pomoc w służbie zdrowia, pomoc takim instytucjom jak nasza Barka.